Jak niestabilne dzieciństwo wpływa na Twój rozwój i świadomość. Brak zaufania do własnych emocji. Jeśli Twoje uczucia były ignorowane, możesz je tłumić lub nie wiedzieć, co naprawdę czujesz. Autopilot zamiast świadomego życia. Możesz żyć w trybie przetrwania, reagując na rzeczywistość zamiast świadomie ją kreować. Samokrytycyzm jako norma. Dorastając w chaosie, mogłeś nauczyć się, że coś jest z tobą nie tak, co utrudnia rozwój. Problemy z wyznaczaniem celów. Jeśli dorastałeś w nieprzewidywalnym środowisku, możesz mieć trudność w planowaniu przyszłości. Unikanie konfrontacji. Brak stabilności mógł sprawić, że wolisz uciekać przed problemami, niż je rozwiązywać. Czy to coś, co znasz? Podziel się w komentarzu. Polub, skomentuj, prześlij dalej.